A S M D to taki skrót jest z angielskiego nazwy choroby, czyli deficyt kwaśnej sfingomielinazy. Jest to choroba, która wcześniej miała inną nazwę, pochodziła od, nazwa pochodziła od nazwisk badaczy, czyli Niemann, choroba Niemanna-Picka. I należy ta choroba do grupy schorzeń, które określa się nazwą lizosomalne choroby spichrzeniowe. Tak jak właśnie w tej grupie wrodzonych wad metabolizmu charakterystyczne jest to, że występują one w różnych postaciach klinicznych i dla pewnej takiej klasyfikacji, dla ułatwienia rozróżnienia postaci klinicznej, czyli fenotypu tej choroby, mówi się o tak zwanych typach. No i w A S M D właśnie mówimy o typie A, typie B i typie A łamane na B. Te trzy typy są wyróżniane dlatego, że bardzo różnie pacjenci mogą chorować. W typie A to są pacjenci, którzy już mają objawy kliniczne bardzo wcześnie, w okresie noworodkowym lub niemowlęcym i tam dochodzi do ciężkich objawów klinicznych, na przykład splenohepatomegalii już u małych niemowląt i czasami te narządy jamy brzusznej są olbrzymie wręcz. I też są zmiany w płucach, też są bardzo nasilone objawy neurologiczne i to jest taka postać, która źle rokuje. Natomiast jest postać, czyli typ B, który w zasadzie charakteryzuje się tym, że w tym typie B nie obserwuje się objawów neurologicznych w ogóle, albo jeśli tak, to one są bardzo dyskretne. I głównie to są pacjenci, którzy zaczynają chorować, jak mają kilka lat, najczęściej pięć siedem lat, ale objawy są bardzo dyskretne, bo jest trochę powiększona śledziona, zwykle wyprzedza potem powiększenie również wątroby. Są pacjenci, którzy mają taką uporczywą małopłytkowość, którzy mogą mieć przewlekłe problemy płucne, głównie w postaci śródmiąższowego zapalenia płuc, którzy też mają zwykle objawy kostne, to już zwłaszcza dotyczy starszych dzieci i dorosłych, to się łączy z bólami też kostnymi. I, i właśnie nie ma zwykle objawów neurologicznych. Też jeżeli się wykonuje badania laboratoryjne, to okazuje się, że pacjenci z typem B A S M D prezentują tak zwaną dyslipidemię, czyli mają za małe stężenie tego dobrej frakcji, jak to się mówi, cholesterolu, czyli frakcji, frakcji H D L. No i małopłytkowość, która w tych, u tych pacjentów jest bardzo charakterystyczna, przewlekła, często y, wiązana z jakimiś innymi problemami hematologicznymi, które zwykle są wykluczane. Pacjenci często mają krwotoki z nosa, y, czasami opisywane są nawet sytuacje, w których krwotok z nosa był przyczyną zgonu, tak, był po prostu masywny. Więc to jest choroba, y, która wydaje się, że jest łagodna, ale ona jest postępująca, choć powoli postępująca, no i, i na pewno wieloukładowa. No i jest jeszcze wyróżniany typ A na B, po to, żeby jakby zmieścić w tym określeniu, w tym fenotypie klinicznym pacjentów, którzy trochę są, mają łagodniejszy przebieg niż w typie A, no ale mają już objawy neurologiczne, czyli nie można powiedzieć, że mają typ B. I no, trzeba powiedzieć, że, że rozróżnianie takich typów klinicznych, postaci klinicznych jest dość sztuczne. W tej chwili w zasadzie klinicyści już odchodzą od tych nazw, typów, dlatego że, że zwłaszcza właśnie w lizosomalnych chorobach spichrzeniowych to jest pewne kontinuum objawów i no, są pacjenci, którzy, których nie można zaklasyfikować tak jednoznacznie do, do konkretnego typu. Jeśli chodzi o liczbę pacjentów, to ostatecznie na, z pewnością całkowitą nie możemy powiedzieć, ilu pacjentów z deficytem właśnie A S M D z kolejnymi typami jest, jest w Polsce, bo takiego rejestru jeszcze nie ma. Według pewnych szacunków tylko można myśleć na przykład o tym, że to jest grupa kilkunastu, a może kilkudziesięciu osób. Jest w Polsce działające Stowarzyszenie Rodzin z chorobą Niemanna-Picka, ale typu C, tylko tam są osoby właśnie z tym typem, a to jest zupełnie inna choroba. Szacuje się, że takie szacunki światowe wskazują, że, że częstość występowania A S M D to po, może być około jeden na dwieście tysięcy urodzeń. Więc no i, i rzadka, no wręcz ultra rzadka choroba, ale mamy inne choroby lizosomalne spichrzeniowe, a także inne wrodzone wady metabolizmu, które właśnie z taką częstością występują. A S M D typu B zwłaszcza jest chorobą postępującą, ale powoli postępującą. O, ujawnia się czasami u młodych dorosłych dopiero, albo u dzieci w wieku już takim późnoszkolnym. Te objawy mogą być mało zauważalne i czasami wręcz no, niezauważone, przegapione przez pediatrę. Jeżeli pediatra nie, nie, nie zbada mm, brzucha, no to czy no nie zleci U S G, chociaż ja jestem jednak zwolenniczką badania palpacyjnego najpierw, To może nie zauważyć, że jest powiększona śledziona czy, czy wątroba. Jeżeli nie zleci morfologii, a pacjent nie ma jeszcze krwotoków nasilonych, czy innych krwawień, czy krwotoków z nosa, które są najczęstsze, to też nie może, może nie zauważyć, że jest małopłytkowość, która wymaga na pewno diagnostyki. Często dochodzi do nie, zahamowania wzrastania, więc to są pacjenci, którzy mają niedobór wzrostu i to też bywa przyczyną złego samopoczucia czy problemów szkolnych i to jako jeden z objawów. U starszych osób takim objawem mogą być zaburzenia ze strony układu sercowo-naczyniowego. Wręcz może dochodzić do wcześniejszych tych zmian typu zawały, udary, zatory mózgu czy, czy serca, dlatego że właśnie jest ta dyslipidemia, która ma taki charakter, jak to się mówi, miażdżycogenny. Stąd mogą być różnego typu objawy. Może być właśnie, no, mogą być objawy nadciśnienia wrotnego i wtedy już pacjent ma objawy poważne, ciężkie, typu żylaki przełyku, które wymagają jakiejś interwencji. Też mogą być objawy ze strony przewodu pokarmowego, to są, to są wzdęcia brzucha, często bóle brzucha, które nie, dopóki nie są dobrze zdiagnozowane, to nie wiadomo, nie wiadomo, czym są spowodowane. Także te objawy ogólnoustrojowe, które jeżeli się nie pamięta o tym, że to jest, że jest taka choroba w ogóle rzadka, metaboliczna, to, to, to często pacjent jest w tej odysei diagnostycznej, bo chodzi od jednego ośrodka do drugiego i, i każdy, nie pamiętając, że można złożyć te objawy w jedną chorobę, po prostu nie rozpozna właściwie tej choroby. Tak jak powiedziałam, tutaj charakter objawów jest taki zmienny, dotyczy różnych narządów, o różnym nasileniu te objawy są, więc no, my mamy na przykład chłopca, którego zdiagnozowaliśmy, no i on praktycznie poza właśnie takimi objawami ze strony przewodu pokarmowego nie zgłasza innych dolegliwości, ale no te objawy są, one nie ustępują, one, one się nawet nasilają, chociaż powoli, a może być, jest jednak ryzyko wystąpienia jeszcze dołączenia się innych objawów, bo, bo choroba jednak ma ten charakter progresywny, także można ją zdiagnozować u dzieci albo w wieku młodych dorosłych, albo całkiem dorosłych osób. Też warto może powiedzieć, że, że prawdopodobnie wkrótce będą bardziej dostępne, bo refundowane badania genetyczne, czyli może być sytuacja, której, która już się zaczyna dziać, kiedy Najpierw wykonuje się badania molekularne. Jest już dostępna metoda, no, rewelacyjna metoda sekwencjonowania następnej generacji, czyli N G S, którą, z użyciem której można zbadać cały egzom, a nawet cały genom człowieka. I jeżeli takie badanie będzie wykonane, to najprawdopodobniej w wyniku otrzymamy, zidentyfikowany będzie wariant właśnie, w, który jest odpowiedzialny za A S M D. I może być sytuacja, że dlatego właśnie, że ci pacjenci chorują tak powoli, objawy mają czasami dyskretne, ale powoli postępujące, wieloukładowe, więc nie ma specjalisty, który by na pewno był wyczulony, czy to będzie neurolog, to powinien być kardiolog i okulista, i gastroenterolog, i pulmonolog. Dlatego myślę, że, że może być sytuacja wkrótce taka w naszym kraju też, że więcej pacjentów z A S M D zdiagnozujemy dzięki badaniom molekularnym. Takim standardem w leczeniu aktualnie to jest enzymatyczna terapia substytucyjna czy zastępcza, bo przyczyną choroby spichrzeniowej lizosomalnej jest niedobór pewnego enzymu, właśnie który jest zlokalizowany w lizosomach i niedobór jego powoduje, że spichrza się, czyli gromadzi się substrat reakcji danej, która powinna podlegać właśnie danemu enzymowi i wtedy mamy, mamy produkty takiej reakcji, reakcji. A tutaj kumulują się proksymalnie właśnie do tej, do tej reakcji biochemicznej substancji. Są to złożone substancje, stąd mówimy, że lizosomalne choroby spichrzeniowe to są inaczej choroby makromolekuł, czyli makrocząsteczek. Tutaj akurat chodzi o sfingomielinę, która, która się spichrza, która absolutnie jest niezbędna, bo ona jest bardzo ważnym, istotnym składnikiem błon komórkowych w organizmie człowieka. Natomiast jeżeli, jeżeli się gromadzi w nadmiernych ilościach, to powoduje nie wyłącznie mechaniczną dysfunkcję danego narządu, ale też jest więcej tutaj czynników takich sprawczych, również bierze się pod uwagę zaburzenia metabolizmu energetycznego, stresu oksydacyjnego, włóknienia, czy nawet apoptozy, czyli śmierci komórki, więc tutaj patomechanizm lizosomalnych chorób spichrzeniowych jest bardziej złożony, ale faktycznie pierwotną przyczyną jest zmiana w genie, która powoduje, że jest kodowane białko enzymatyczne w za małej ilości albo jakościowo to białko jest niesprawne. Więc dlatego najlepszym, optymalnym leczeniem byłaby terapia genowa, bo to jest terapia wtedy absolutnie przyczynowa. I tutaj w różnych lizosomalnych chorobach spichrzeniowych takie próby terapii genowych są, ale to nadal jest w fazie badań klinicznych. Natomiast standardem, od, od czego zaczęłam leczenia w lizosomalnych chorobach spichrzeniowych aktualnie, jest właśnie podawanie enzymu, czyli substytucja tego enzymu, którego brakuje na skutek mutacji w genie.
I, i takie leczenie enzymatyczne, substytucyjne, no jest poniekąd leczeniem przyczynowym. No nie leczymy, nie podajemy kopii genu właściwego, zdrowego, ale, ale podajemy ten enzym, który jest bezpośrednią konsekwencją tej zmiany w genie. I tutaj w różnych chorobach lizosomalnych, spichrzeniowych mamy, znamy takie terapie enzymatyczne, ich jest naprawdę dużo, są choroby, w których dla jednej choroby jest kilka takich znanych terapii enzymatycznych, które się trochę różnią. Można dodawać czaperony, czyli takie substancje, które, które wzmacniają aktywność tego deficytowego enzymu. Ale wracając do A S M D, bo chciałam tak na tle chorób lizosomalnych o tej chorobie powiedzieć, to właśnie od niedawna jest dostępny, chociaż dostępny to, to za dużo powiedziane, bo w warunkach polskich jeszcze niedostępny dla naszych pacjentów, bo nierefundowany, a terapie enzymatyczne są terapiami najbardziej kosztownymi, do niedawna były najdroższe na świecie, jak wchodzą terapie genowe, to te są już najdroższe. I w związku z tym znamy, mamy już taki enzym, który jest, przypomina bardzo enzym ten ludzki. On jest specjalnie hodowany, wykorzystując technologie nowe, ale na pewno jest bezpieczny i skuteczny, bo to potwierdzono w badaniach klinicznych, które już się zakończyły. Jest to olipudaza alfa, która tutaj aktualnie jest leczeniem z wyboru dla pacjentów z A S M D w typie B, ponieważ cząsteczka nie przechodzi przez barierę krew-mózg, w związku z tym tam, gdzie są objawy neurologiczne, to takie nasilone na pewno to już nie jest wskazanie do zakwalifikowania właśnie do leczenia olipudazą alfa, ale w typie B i w typie A na B na pewno to leczenie powinno być wdrożone, bo to jest jedyne możliwe. Do tej pory pacjenci z, z A S M D byli oczywiście leczeni, bo pozostają pod opieką swoich lekarzy, swoich zespołów prowadzących, no ale to leczenie to się mm, ograniczało wyłącznie do leczenia objawowego, czyli jeżeli no, była splenomegalia nasilona, która na przykład, czy hepatomegalia, splenohepatomegalia, co jest najczęstszym objawem, dochodziło czasami do, do nadciśnienia wrotnego, no to, to, to było leczone właśnie nadciśnienie wrotne. Jeżeli były krwotoki, no to, to, to laryngolodzy tutaj stosowali swoje metody, żeby zapobiec właśnie takim nasilonym krwotokom z nosa. Także no, różne dopasowane do danego pacjenta, do jego potrzeb Próby leczenia były, z tym, że tak jak mówię, to leczenie objawowe zawsze będzie mniej skuteczne niż leczenie enzymatyczne, które tutaj jest standardem, no i już ten enzym jest, jest znany. Jeśli chodzi o perspektywy na refundację, to trudno jest mówić, bo, bo jestem klinicystą, badaczem, praktykiem, a, a nie osobą, która decyduje o sposobie i czasie refundowa- refundacji, ale według mojej wiedzy to, to już są zaawansowane działania, żeby była możliwość leczenia, a to jest tylko, to jest, wiąże się bezpośrednio z, z refundacją, bo tak jak wspomniałam, leki te są bardzo drogie, one wymagają podawania regularnego przez całe życie, jeżeli już się pacjenta zakwalifikuje do takiego leczenia, no chyba że, że, że spełni kryteria wyłączenia oczywiście, to już są indywidualne sytuacje i takie leczenie enzymatyczne być, prawdopodobnie będzie refundowane w ramach programów lekowych. Na wzór, bym powiedziała, innych terapii, które właśnie w innych chorobach lizosomalnych w Polsce są refundowane, tak jak w chorobie Gaucher, w mukopolisacharydozie typu pierwszego, czy drugiego, czy szóstego, czy w chorobie Fabry'ego, czy Pompego. To są też lizosomalne choroby spichrzeniowe, więc tutaj ten mechanizm jest bardzo podobny i sposób monitorowania leczenia właśnie enzymatycznego też spełnia te kryteria, które są zapisane w programie lekowym i mam nadzieję, że taka możliwość będzie, bo faktycznie wtedy pacjent jest raz, że ma dostępne leczenie, czyli nie obciąża go to w żaden sposób finansowo, a to, to, to są koszty, które, których no, nie, nie zniesie żaden pacjent, myślę, żadna rodzina, bo tak duże. Dwa, że pacjent jest dobrze monitorowany, bo zgodnie z zapisami programu lekowego co sześć miesięcy trzeba wnioskować o przedłużenie terapii, czyli na tym polega to monitorowanie przebiegu leczenia, przebiegu choroby. I, no i to wszystko jest z korzyścią oczywiście dla pacjenta. Leczenie enzymatyczne, czyli takie jak jest olipodaza alfa właśnie w A S M D, nie, nie, nie odwróci objawów choroby, które już są, bo, bo, bo to jest niemożliwe, czyli to, co doszło już w organizmie człowieka na skutek choroby, to, to tak pozostaje. Natomiast, natomiast to, co wykazały badania kliniczne, na co są dowody naukowe, że olipodaza alfa hamuje progresję choroby, czyli stabilizuje stan kliniczny pacjenta. I to jest, to jest taki fakt również w innych chorobach lizosomalnych spichrzeniowych, kiedy, kiedy my po leczeniu enzymatycznym spodziewamy się, że właśnie w podane odpowiednio wcześniej zapobiegnie rozwijaniu się ciężkich powikłań, czyli tych objawów, które mogą nawet zagrażać życiu. I to jest tego typu leczenie. To nie jest tak, że Czy pacjent ma pewne objawy i przez, na przykład przestaje go boleć brzuch. Być może, jeżeli ma nawracające infekcje, to najczęściej infekcji, infekcje ustępują. Jeżeli ma małopłytkowość, to najczęściej ta małopłytkowość ustępuje, czyli wszystko związane, te objawy związane z, właśnie z niedoborem płytek krwi. Jeżeli miał problemy płucne, czyli głównie dotyczące takich zmian śródmiąższowych, to też powinien mieć tych problemów albo mniej, albo, albo w ogóle nie. To będą już indywidualne reakcje. Choroba wymaga leczenia dożywotnio, tak? Czyli ona jakość życia zmienia w sensie, że właśnie stabilizuje stan kliniczny i hamuje rozwój objawów, a na, na pewno powikłań też tej choroby. No, natomiast wymaga z kolei częstego jednak częstych hospitalizacji, bo to są, to są infuzje dożylne, w związku z tym tutaj jednoznacznie pacjent musi być przyjęty do szpitala, chociaż w niektórych krajach, w przypadku niektórych chorób lizosomalnych, tam gdzie już takie leczenie enzymatyczne trwa od dłuższego czasu i już jakby też jest większe doświadczenie, jak pacjenci reagują, czy pacjenci wytwarzają przeciwciała neutralizujące ten enzym, bo też tak może być, to, to wtedy po jakimś czasie właśnie stosowania tych terapii enzymatycznych w niektórych chorobach stało się możliwe, stała się możliwa terapia domowa. Czyli pacjenci nie muszą już jechać do szpitala, tylko, tylko przyjeżdża pielęgniarka, która cały wlew obsługuje, że tak powiem, czyli, czyli to są najczęściej pacjenci, którzy mają stały, stały dostęp do, do, do naczynia krwionośnego poprzez zakładanie specjalnych portów naczyniowych, no po to też, żeby ich nie kłuć tak regularnie. Ale to no, też jest w chorobach onkologicznych, w innych, więc no tutaj to też wpływa na jakość życia, ale myślę, że te takie, no nawet w momencie, kiedy terapia olipudazą alfa nie będzie terapią domową, bo na pewno na początku przynajmniej nie będzie, no to mimo tych swoich y, y, takich trudności, znaczy związanych z jej specyfiką, czyli z podawaniem leku, to, to będzie szansą dla pacjentów, bo, bo po prostu odczują to w codziennym życiu, tak, w takim codziennym funkcjonowaniu.